Czy wiesz, że pomaganie pomaga także darczyńcy, a nie tylko adresatowi tej pomocy? Czy wiesz, jak dużo korzyści możemy czerpać, pomagając innym? Bardzo dużo uwagi tej kwestii poświęca Kelly McGonigal w fascynującej książce Siła stresu. Pisze między innymi o tym, że jeżeli ktoś w momentach katastrof, kryzysów czy jakichś bardzo silnie negatywnych zdarzeń aktywnie angażuje się w pomaganie innym, to występuje u niego mniejsze prawdopodobieństwo wystąpienia syndromu stresu pourazowego, załamania czy depresji. Podobnie te osoby, które chociaż same są chore czy potrzebujące, jeżeli włączają się w pomoc innym osobom, okazuje się, że wpływa to bardzo dobrze zarówno na ich psychikę, jak i na przykład na proces zdrowienia po chorobie czy po zdarzeniach traumatycznych. Nie bez powodu wiele osób, które same przeszły ciężką chorobę, włącza się potem jako wolontariusze w pracę w hospicjach czy w szpitalach. Robią to nie tylko dlatego, żeby nadać sens swojemu życiu, ale też chcą po prostu zrobić coś dobrego dla innych, chcą poczuć się silni, poczuć się sprawczy, poczuć się kompetentni. I to jest ten kolejny powód, dla którego kiedy pomagamy innym, podnosi się nasza samoocena, przestajemy się koncentrować tylko na naszym bólu, lęku czy jakichś obawach. Natomiast skoro wchodzimy w rolę tej osoby, która coś daje, to jednocześnie sami czujemy się zasobni, tak? Sami czujemy, że mamy czym się podzielić, a więc, że nie jesteśmy tak słabi, biedni, złamani czy w kryzysie, jak nam by się mogło początkowo wydawać. Ta siła, która tkwi w pomaganiu, jest tak duża i ma tak namacalne efekty, że jest wiele programów terapeutycznych, w których zachęca się uczestników właśnie do zaangażowania w działania prospołeczne. I dotyczy to nie tylko żołnierzy z syndromem stresu pourazowego czy osób, które padły ofiarą przemocy, ale także innych osób, które są w trudnej sytuacji. I, i to dotyczy zarówno dzieci, jak i dorosłych. Jeżeli więc chcesz zapewnić sobie większe szanse na rozwój pokryzysowy, jeżeli chcesz oderwać swoje myśli od tych negatywnych aspektów, które Cię spotykają w życiu, warto, żebyś zaczął pomagać.
Nie bez powodu w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu niektóre firmy od dziesięcioleci wdrażają programy wolontariatu pracowniczego. Mogą to być oczywiście stałe projekty albo projekty nastawione na krótki, konkretny rezultat. Na przykład kiedy firma zamiast organizować team building polegający na paintballu czy na jakichś tego typu zadaniach, postanawia odmalować dom dziecka, czy przygotować jakieś karmniki dla zwierząt, czy też zrobić coś dla lokalnej społeczności. Ponieważ kompetencje, jakie rozwijamy, czy w ramach wolontariatu, czy po prostu organizując się nawet ze znajomymi, żeby zrobić coś dobrego, to są te same kompetencje, które tak bardzo są potrzebne w życiu osobistym i zawodowym. Mianowicie umiejętność współpracy, umiejętność komunikowania się, empatycznego, proaktywnego słuchania, rozwijania inteligencji emocjonalnej, w niektórych momentach również negocjowania, rozwiązywania konfliktów, czy po prostu asertywności i stawiania granic. Także angażując się w różne aktywności, czy w ramach swojej pracy zawodowej, czy też w czasie wolnym, wiele osób zyskuje bardzo dużo i ma dużo większą satysfakcję, niż gdyby ten czas poświęciło na przykład na przeczytanie pięćdziesiątej książki czy na ukończenie kolejnego kursu. To, że pomaganie pomaga również osobie pomagającej, jest też jednym z dowodów na to, że jesteśmy istotami społecznymi. Jesteśmy bowiem tak zaprogramowani, żeby mieć tą głęboką potrzebę czucia się potrzebnym innym, żeby wiedzieć, że możemy zrobić coś dla innych i że to przyniesie pewne rezultaty. Tak więc gorąco zachęcam do zastanowienia się, jak na ciebie wpływa to, kiedy robisz coś dobrego. Czego możesz się dzięki temu nauczyć i czy chcesz poświęcać swój czas i energię na przykład na wspieranie przyjaciół, czy też na robienie czegoś sensownego, czy może są inne aspekty szeroko rozumianej pomocy, dobroczynności, czy po prostu bycia życzliwym w codziennym życiu. Także warto pomagać.